Co się stało?
Co piliście?
Dobra.
Weź, wezwij policję na wszelki wypadek. Chodź ze mną.
Jeszcze raz?
Chodź ze mną. Halo, cześć. Dobra.
Co się stało?
Cześć, możecie wyjść stąd?
Coś czujemy tutaj?
Nic specyficznego.
Nic specyficznego, nic się nie dymi, wiesz, wszystko okej.
Nie, nie.
Dobra, policja w drodze i dwa zespoły.
Dobra.
Hej.
Tętno wolne, wyczuwalne na szyi, niewyczuwalne na promieniowej.
Dobra, tutaj. Tutaj mamy jeszcze trzy osoby.
Ty, czerwony jeden.
Dobra, Tomek, tak, od razu tam.
Od samochodu bezpiecznie.
Organizujcie strefę czerwoną z oznaczycie jak trzeba.
Dobra, mój ratownik medyczny będzie zorganizował.
Nie blokujcie wyjazdów.
Dobra.
Karetki.
Tam 4.
Jako Wojskowy Instytut Medyczny staramy się przynajmniej dwa razy do roku zrobić takie ćwiczenia, które nazywają się MASCAL, czyli przygotowanie różnego rodzaju służb do działania w zdarzeniach o dużej liczbie poszkodowanych. Staramy się włożyć w to wszystkie elementy związane z ratownictwem medycznym. Staramy się włożyć w to również działania Straży Pożarnej, która w dużej mierze będzie tutaj grała pierwsze skrzypce. Staramy się zaangażować wojsko, staramy się zaangażować policję i dużą liczbę poszkodowanych, czyli naszych kochanych pozorantów. Szukamy różnego rodzaju miejsc. Dzisiaj dzięki uprzejmości pana prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej gościmy w jednostce Warszawa-Wesoła, za co jesteśmy serdecznie bardzo wdzięczni. Wczoraj ćwiczyliśmy na naszym instytucie. Wsparła nas jednostka ratowniczo-gaśnicza numer 8 z Warszawy, z ulicy Majdańskiej. Dzisiaj współpracujemy również z Państwową Strażą Pożarną, z jednostką ratowniczo-gaśniczą numer 13 z Rembertowa. I nasz główny cel to zgrać służby na niewiadome, bo w dużej mierze chociażby to, co się dzieje na Ukrainie teraz, okazało się, że cywilne jednostki jak Straż Pożarna czy chociażby pogotowie ratunkowe w dużej mierze zderzyło się z takimi rzeczami, do których się no, przed chwilką jeszcze nie szykowali, tak? Czyli masywne krwotoki i to obrażenia bojowe, różnego rodzaju zagrożenia, do których my musimy się przygotować. No i ja zawsze powtarzam, i to chyba takie nasze motto przewodnie naszego oddziału Medycyny Pola Walki Symulacji Medycznej, że nie pytaj czy, tylko kiedy coś może się wydarzyć. No i my takimi oddolnymi inicjatywami chcemy rzeczywiście na to się przygotować, zgrać służby, zgrać różnego rodzaju procedury i mieć nadzieję, że to się przełoży kiedyś na jakieś decyzje, które w dużej mierze będą rzeczywiście wypracowane, a nie będziemy zaskoczeni na miejscu zdarzenia. Dzisiaj biorą udział tutaj medycy właściwie z całej Polski, bo są ratownicy medyczni, lekarze ze Szczecina, Puław, z Lublina i tak dalej, i tak dalej. Okoliczne jednostki Straży Pożarnej. Natomiast my jako oddział chcemy to skoordynować, chcemy rzeczywiście dawać taką namiastkę tego rzeczywiście, że ci ludzie przyjadą, będą nieść ten kaganek oświaty w swoich jednostkach, w swoich macierzystych pogotowiach ratunkowych i szpitalach. A jeśli, mam nadzieję, odpukać, jeśli coś się wydarzy, że będziemy na to gotowi.
Przepraszam, to brutalne, że ci nie pomagam.
Wiem, tylko nie chcę go uszkodzić, wiesz?
Około 10 czerwonych w tym momencie mamy, także prosimy o kolejne zespoły.
Chodź, bo ci się noga odkręci. Dobra. I żebym to nie zdeptała tylko. Jak tam, dycha?
Dycha. Widzisz sporo tej wydzieliny, śliny z ust u niego.
Uważaj, uważaj. Dobra, dycha, tętno.
Jest obecna promieni, zgodne z szyją, wolne.
Dawaj tą nogę, bo cię wkręcę.
Przygotować te swoje, on jest do transportu, stabilny, może jechać. Międzyleskiego, Międzyleski czeka.
Dobra, no to jeden z nas poszedł.
Nie wiem, w jakim stanie, bo ja nie sprawdzam ich stanu.
Nie, nie, nie kładźcie jednego na drugim, dajcie odstęp.
Ty go ogarniasz,
Okej. Marek, trzymaj głowę.
A tętno jakie było?
Dwa duże bandaże przygotujcie.
Tętno na tętnicy promieniowej niewyczuwalne.
Skontroluj.
Dobra, tam nie da.
Przygotujcie nam tutaj ratownik. Karetkę zapraszam.
Jeden pacjent czerwony, który na pewno będzie wymagał interwencji chirurgicznej z raną drążącą z prętem w brzuchu.
Dobra.
Ten?
Tak.
Okej, dobra, słyszałem, dzięki. Słuchaj, jeśli chodzi o kwestię tego pręta w brzuchu, będziemy go wieźć do centrum urazowego. Centrum urazowego.
Zdarzenia masowe zdarzają się relatywnie rzadko, ale jeśli one się już zdarzają, to wymagają idealnej współpracy pomiędzy różnymi służbami, aby udało nam się udzielić pomocy jak największej liczbie poszkodowanych. My w naszych warunkach codziennych mamy trudności ze zorganizowaniem takich szkoleń ze względów logistycznych czy to braków kadrowych, więc korzystamy z doświadczenia kolegów z Centrum Symulacji Wojskowego Instytutu Medycznego, którzy te szkolenia organizują dość cyklicznie. One są takim wiernym odwzorowaniem rzeczywistego miejsca zdarzenia.
Po atropinie coś się zmieniło?
Spotykamy się z różnymi służbami, z policją, ze strażą pożarną. Po tych naszych symulacjach jesteśmy w stanie porozmawiać, skonfrontować nasze postępowanie z postępowaniem innych służb, porównać procedury, które często się różnią niestety pomiędzy naszymi jednostkami. Mam nadzieję, że będziemy się częściej spotykać na takich ćwiczeniach, podnosić jakość opieki nad naszymi pacjentami, szczególnie w wypadkach masowych. Również w tych strukturach Straży Pożarnej coraz więcej pojawia się personelu medycznego. Niedługo będzie takie wymaganie, że w każdej jednostce praktycznie będzie dostępny ratownik medyczny. Także ta współpraca powinna się układać coraz lepiej, ale to wymaga oczywiście spotykania się na takich szkoleniach jak to. Sytuacja, która dzieje się za naszą wschodnią granicą, jest czymś nowym. Wielu z nas może stanąć przed sytuacją, że pierwszy raz w życiu będą musieli się spotkać z takimi obrażeniami, z jakimi spotykają się nasi koledzy za granicą, więc tym bardziej te szkolenia nakierowane być może na pacjentów urazowych mogą się okazać bardzo przydatne w ciągu najbliższego czasu.
Strefa żółta.
Tutaj. Tam, za czerwoną.
Słuchaj, Jednostkę chemiczną chcemy.
no. Jedna.
O, już to.
01.
Tam jest pewno niebezpiecznie. Jednostkę chemiczną na pewno chcemy.
W chwili obecnej są opatrywani przez zespół ratownictwa medycznego. Udajemy się do tego kontenera do pomocy.
Okej, zarejestrowałem, zapisuję.
Etomidat?
Damy mu sedację jakąś, relkę czy co tam mamy. Dobra, może być etomidat.
Dobra, słuchajcie, podkładam deskę.
Rytm taki jak widać?
Zorganizuję teraz.
Po atropinie coś się zmieniło?
Na około 40.
Rękę na pacjenta.
Tutaj niestabilność.
Wyrostliwości, nic nie wyczuwasz patologicznego.
Dobra, w porządku.
Oddycha samodzielnie, oddycha ale ma uraz odcinka szyjnego z porażeniem.
Widzisz, że trochę treści żołądkowej wypływa z ust.
Chodź tu.
Okej.
Dobra.
Umiesz podłączyć to do tlenu, nie? To podłącz. Dobra. Odkładam twój kask za tobą.
Dobra.
Dwójkę, tak? Widzimy tutaj w badaniu, są przepełnione żyły szyjne. Jak się unosi klatka piersiowa? Są przepełnione.
Słabo się ogólnie, obustronnie słabo się unosi.
Dobra,
Z tym coś się dzieje?
Pacjenta.
Odbarczam na razie jednostronnie.
Dobra.
Brzuch.
Całe życie. A ja? Mamy dalej zdarzenie nogi, tak?
Promieniowej słabiej niż na szyjnej, ale jest.
Tak naprawdę już możemy się ewakuować, tylko założę wkłucie.
Możesz mnie dobić czy nie? Będziesz się ze mną męczył.
Nic się nie będziesz męczył.
Może się mamy zielone światło.
Tam my mamy pacjenta w karetce czerwonego.
W sensie którego? Tego do ewakuacji?
On jest do ewakuacji. Jest...
Zobacz, jesteś pod dobrą opieką.
Zapytaj się, czy wszystko w porządku.
Mogę się ewakuować z nim do Międzylesia. Potrzebuję kogoś do przyniesienia do karetki.
Udział uczniów w tego typu symulacjach, jak prowadzi Wojskowy Instytut Medyczny, gdzie mogą się wcielić w rannych, jest na pewno dla naszych uczniów nieocenionym, ponieważ nauczą się udzielania pierwszej pomocy w praktyce przede wszystkim, widzą, jak ten poszkodowany wygląda, jak on się zachowuje, jakie nawet ma odczucia, co z nim należy zrobić. I dla klas mundurowych jest to o tyle ważne, że może im się przydać w przyszłym życiu pod kątem kariery zawodowej, jeżeli w wojsku, bo wiadomo, że tam też duża ilość krwi, nietypowych ran może mieć miejsce, więc takie zwyczajne obycie się z takimi sytuacjami ma dla nich to duże znaczenie. 1 września w przedmiocie Edukacja dla Bezpieczeństwa wprowadzono pewne zmiany. Jednymi z nich są właśnie pod kątem udzielania pierwszej pomocy w sytuacjach tak jakby osób po kontakcie z bronią konwencjonalną, czy tak jakby na polu walki, więc w sytuacji w tej chwili takiego realnego konfliktu zbrojnego pod kątem wojny na Ukrainie, czy ogólnie wszelkich zawirowań na granicy wschodniej, takie umiejętności uczniów pod kątem udzielania pierwszej pomocy, udziału w pozoracjach pod kątem pierwszej pomocy w ramach tej właśnie współpracy z Wojskowym Instytutem Medycznym, Pozwalają uczniom nauczyć się tych rzeczy realnie, dotknąć, przekonać się, wziąć w tym udział, tak samo jak pod kątem współpracy z innymi jednostkami, właśnie Strażą Pożarną, policją, ratownikami, lekarzami.
Po udrożnieniu dróg oddechowych?
Wszyscy tutaj są czerwoni, teraz to oceni.
Wyczuwalne na obwodzie.
Dobrze, a tam są
Dobra.
Słyszy mnie, nie słyszy, czy jest
Nie słyszy, nie reaguje. Znaczy na ciebie nie reaguje, ogólnie co jakiś czas otwiera oczy, oddycha.
Dobra, dalej czerwony ma opaskę.
Oddycha.
Oddycha.
Niezagrożone.
Nie wydaje ci się, żeby było. Bo też napięcie mięśniowe zachowane spontaniczne, nie reagujące na ciebie, ale ogólnie czuć.
Reszta?
Oddychający. Oddycha, oddycha, oddycha. Dobrze.
A ten?
Tak, tu jest czarny, oddychają.
Dobra. Tylko, że nie mam ambu. Dobra.
Paweł?
Zostaje z maską.
Dobrze, wszystko z nim w porządku. No oddycha, tylko tyle.
Dobra.
Ale toleruje maskę.
Dobra.
I szczątkowy oddech własny ma utrzymany.
Zostaje na razie z maską.
No nic, czekamy na kolejne zespoły. No, nie jesteśmy w stanie tego przerobić.
Dobrze, kierowniku.
No.
Albo ambu?
Jest. Tak, gdzie jest ampularium?
Ambu?
Ampularium.
Ambu jest na wagę złota.
Tu, dobra, mam.
Co szukasz?
Dawaj na wysokość miednicy. Na wysokość miednicy.
Nie ma bolusa
Okej, 2 gramy.
Ale najpierw musisz ten medal.
Ewakuacji, proszę.
SOR Mińsk Mazowiecki.
Mińsk Mazowiecki 25 minut.
Dobra.
Zatrybiłem. Czekają na was.
No ma pan założoną maskę, możemy mu ściągnąć, tak, ma maskę krtaniową.
Wiem.
To są dwie ampułki atropiny.
Oddycha po udrożnieniu dróg oddechowych.
W stanie w jakiś sposób zorganizować Zdarzenia.
Rozumiem, że to pytanie do Boga.
Jesteśmy zamonitorowani, gotowi, tak? Dobra, czy jedziemy? Raz, dwa, trzy. Dobra. Czekamy.
Twój pacjent tam do wyjazdu gotowy?
Tak.
Międzylesie SOR, możecie w zasadzie wyjeżdżać i wrócić, jak dacie radę.
Powiedz mi, czy mamy jechać we trójkę, czy chcesz, żebym jechał ze strażakiem?
Nie, jedźcie we dwójkę, jedźcie, albo jedź ze strażakiem, jak dasz radę, a dwójkę mi zostaw.
Tutaj, tutaj. Uściśnij moje ręce, proszę. Świetnie, dzięki.
Dobra, dotknę twoich nóg. To cię boli? Co cię boli?
Ci wszyscy są czerwoni w ponownym triażu, tam jest jedna czarna. Tej pani nie zobaczyłem.
Ten już kolega sprawdził, ale nie wiem co.
Dobra, po udrożnieniu.
Karol, to jest podpięty do tlenu, tlenoterapia bierna. Z naszej torby teoretycznie idzie. Z tym nie wiem jeszcze.
A z tym nie wiem.
Od razu, tak, tam jeden pacjent będzie wyjeżdżał z Łukaszem i strażakiem, czyli dwójka zostaje, Dexter i drugi zostaje.
To będzie.
Do wyniesienia jedna osoba będzie potrzebna za minutę.
Dobra, no i pan jest wentylowany cały czas teraz.
Jak tam u was, panowie?
Dobra, kolejny czerwony.
Niewyczuwalne na promieniu, wyczuwalne na szyi. Niemiarowo wolne. Standardowo. Drogi oddechowe utrzymuje drożność. Klatka się unosi, niemiarowo, płytko, ale się unosi.
Dobra.
Dobra, słuchajcie, kończymy. Dziękuję.
Koniec! Dziękuję! Zbieramy pan
Przeżyłem.
Dobra, wszyscy przeżyli. Słuchajcie, zbieramy graty. Graty swoje też zbierzmy.